Siemaneczko widzowie, z tej strony Max. Dzisiaj Natix i Max.
Natix i Max.
Dzisiaj będziemy szli do Biedronki po jakieś nowości i jakąś wodę po prostu coś kupić.
No i widzowie, dzisiaj, jak będzie coś fajnego, dobrego, słodkiego czy coś, to przetestujemy to.
No.
Właśnie jakiegoś donata może nowego wezmę, nie? Widzowie, dzisiaj robimy testing tego na Biedronce.
Mamy troszeczkę...
Dzisiaj wiadomo, nie kupimy wszystkiego, tylko coś takiego, czego jeszcze nie mieliśmy, to możemy wam dać.
Mamy jakieś płatki takie, ten, jakieś inne rzeczy.
Nie, patrz, nie, patrz, nie, patrz, nie akurat. Ale coś małego.
I batony.
No, coś jakby było ci po prostu takiego nowego, czego możliwe, że nie próbowaliście, to zrobimy dla was tego test.
No czekaj, widzimy się.
Każdy z nas sobie tego spróbuje, ale będziemy kupować po jednej z tych rzeczy, po prostu
Może jakiś pączek, po prostu jakiś pączek spróbujemy.
no, ale będziemy kupować po jednej z tych rzeczy, bo po prostu, żeby nam kasy starczyło. Jeśli mówię, że nam nie starcza, ale żeby też tak dużo nie wydawać.
Tak maksymalnie dwadzieścia złotych albo trzydzieści. Na, na dwie.
dwadzieścia, dwadzieścia, dwadzieścia.
Okej, to widzowie, widzimy się w Biedronce. Dobra, już ustaliliśmy, ile wydamy, widzowie. trzydzieści złotych na zakupy maksymalnie.
Albo dwadzieścia.
Albo dwadzieścia pięć, albo dwadzieścia trzydzieści. To maksymalnie, widzowie.
Jak będzie, jak będą jakieś mega drogie rzeczy, to wiadomo, że nie będziemy wszystkiego, to jest takie drogie rzeczy.
Tak maksymalnie do czterech złotych albo pięciu. Dobra.
No, ale widzowie też ogólnie. Mega gorąco jest i jakieś lody może kupimy też.
No mega gorąco. No.
Lody to mogą być akurat droższe.
No.
E, w sumie już tak nie będziemy. Chodź górką.
No górką, widzowie. Dobra, widzimy teraz się w Biedronce. Wchodzimy do Biedronki. Tutaj idziemy. Oj. Czekajcie, jak znajdziemy coś.
Koszyk? Czy nie?
No chodź, weźmiemy koszyk.
Czemu?
Dobra, widzowie, jak znajdziemy coś fajnego, to wam nagramy.
Dobra. Tutaj mamy coś takiego, za cztery złote coś takiego.
My za cztery złote znaleźliśmy taką czekoladkę.
E, fajna, fajna. Dobra.
Weźmiemy sobie do
Let's go, bierzemy to. Tak się prezentuje nasz koszyk. Mamy takie.
takiego fajnego.
Tu jeszcze jest donat Barsów. Jeszcze y, mam sobie tam wziął, tu są tymbarki. Ogólnie nie wszystko jest takie nowsze, ale po prostu sobie chcieliśmy wziąć. To czekamy. Siemaneczko widzowie. Tutaj już jesteśmy po, po Biedronce, jesteśmy na murku.
Wzięliśmy już. Wzięliśmy już.
Takiego loda mamy, o. Tu mamy takiego akurat kaktusa, taką wodę, wodę zwykłą wzięliśmy. Mamy pączka Barsów, mamy jakiegoś tam pączka. Tu mamy taką czekoladę z takimi fajnymi wzorkami. Patrzcie, jeszcze taka tymbarkowa, a to są takie wzorki fajne. Tak to się prezentuje.
No i kaktus taki, yy, a
Jakiś nowy kaktus podobno. Dobra widzowie, ja to odpakowuję, ja odpakowuję swojego loda i zaraz zrobię wam teścik.
też robię.
Dobra widzowie, odpakowujemy to.
O Jezu, jak mi się skończył nóż.
No, szliśmy dosyć daleko z Biedronki. O, patrz, patrz, patrz.
No daleko Biedronka.
Kolejka ściągamy. I otwieram.
Widzowie, patrz. Widzowie, patrzcie. Patrzcie, jak mi się skończył nóż.
O, kaktus.
Dobra, pokazuję. Patrzcie, patrz. Ale widzowie będą.
Teraz uwaga, tak się prezentuje mój lód, jeszcze trochę stopi. To widzowie, poczekajcie chwilę, robię teścik.
Nie wali.
On ma w ogóle ka- kosteczki karmelu. Tutaj na patyczku. Prezentuje na patyczku.
Dobra, dobra. Tak szczerze, bardzo dobry lód. Dobra. Dobry kaktus. Lolek. Polecam go. Mm. Zaraz wam jeszcze spróbujemy czekoladę. Zjemy lody, robimy teścik czekolady, a potem jeszcze pączki. To czekajcie. Czekolada tutaj. Mamy, fajne. D. Jak się tak obróci, to jest... Dobra, to czekajcie. Bierzemy sobie
Tak, tak, tak.
Pączek
Lol!
lol, znak zapytania X D, serduszko.
No fajna to. Daję kawałek.
Dobra, próbujemy.
Jak to polo.
Ale mega dobra, jak Prince Polo. Tutaj.
Dobra, to też wiem.
Jest bardzo dobra.
No jest.
Ale ciężko się trochę urywa.
Ale smakuje jak to polo.
No, może to taki wafelek jak Prince Polo.
No jak
Ale nie do końca Prince Polo, to jest trochę jakby karmelu. Ale ja go niezbyt czuję.
No.
Mm, jest taka ocenka. Właśnie, zrobiliśmy ocenki.
A jeszcze pączki.
Jak kaktus, jak kaktus, ale pączki to zaraz, jak kaktus.
E,
Mój lód dziewięć na dziesięć, bo...
jeszcze czekolada to chyba taka, tak, trzy, trzy i pół na dziesięć. A jak wam brzuch boli widzowie bardzo, to jest dobre.
Ale dobra. Ta czekolada myślę, że dziesięć na dziesięć. Tak szczerze, mega. To my ją sobie jemy, widzowie, a zaraz pokażemy wam pączuszki. Pączuś w akcji. Będzie bardzo dobre.
No jest taki
Chyba, ja w ogóle pierwszy raz jem tego pączka, więc to będzie nowość, ale jemy.
A to chyba jest nowe, bo nie, tylko nie widzę.
No, dobra, to trzy. Dobra, to najpierw ja próbuję, okej? Mm. Dobra, na nadzienie, ale to bardzo dobre.
Pachnie taką cytryną i jabłkiem.
Poczekajcie, widzowie. Akurat w tym pączku smakuje mi zbytnio ten nadzień, ale tak ogólnie sam pączek, może bez nadzienia.
Ale
Myślę, ten tomacik, myślę, że miałby takie dziewięć na dziesięć, a tak to przez to, że po prostu nie lubię nadzienia, to myślę, że dałabym mu takie pięć na dziesięć, bo tak to jest okej.
ja, by, ja, by, ja daję, ja daję osiem i pół.
Takiemu pączkowi pokaż widzom.
No, no temu.
Dobra.
To jest miód i truskawka widzę.
Widzowie, to było, to było wszystko na dziś. Widzimy się w następnym. Narka!